Natomiast to, co ja znalazłam na tych stronach katolickich, gdzie szukałam odpowiedzi, to jest element podważania tradycji przez pryzmat pseudonaukowy. Katolicy, informacje, które oni dostają, są nieprawdziwe i zmanipulowane. Piętno ideologizacji, jaką naznaczona jest praktyka pisania innych słów niż te, jakie wypracowane zostały przez tradycję Kościoła, skoro nasze zanoszenie próśb nigdy nie będzie przepełnione taką wiarą, taką ufnością i tutaj właśnie jest klucz. KMB i CMB. I która z tych wersji jest prawidłowa? Cześć, ja jestem Natalia, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty, który prowadzę wspólnie z moim mężem i na którym pojawiają się tematy wszelkie związane z tradycją katolicką, wiarą, polityką, sprawami społecznymi z perspektywy tradycyjnych katolików. Jeśli nie znasz naszego kanału, jeśli jesteś z nami po raz pierwszy, to zachęcam Cię do tego, żebyś zostawił nam subskrypcję i żebyś kliknął w dzwoneczek, ponieważ dzięki temu będziesz otrzymywać powiadomienia o wszystkich filmikach, jakie będą się na naszym kanale pojawiać. Do tego zapraszam też na nasze Instagramy, do których nazwy wyświetlam nade mną, oraz na nasz profil na portalu patronite.pl, gdzie możesz wesprzeć naszą działalność finansowo, co pomaga nam działać i możesz zapoznać się z naszymi dalszymi planami na rozwój naszej działalności. Skoro kliknąłeś w ten odcinek, to zapewne wiesz już, czego będzie on dotyczył. I dzisiejszy odcinek dotyczy problemu zagwozdki, która rok w rok dręczy katolików 6 stycznia, czyli tego, co napisać na drzwiach w święto Objawienia Pańskiego, zwane potocznie świętem
Sześciu Króli. Tak?
Trzech Króli. Podejrzewam, że wielu katolikom tradycji może wydawać się, że temat ten jest tak naprawdę nieistotny, że no, mamy przecież poważniejsze problemy, tak? Liturgia cierpi, doktryna cierpi, więc na tym należałoby się skupić, ale jak za chwilę zobaczycie, temat ten wcale nie jest tak nieistotny, jak mogłoby się wydawać. Wbrew pozorom ten temat dotyczy tak naprawdę samych fundamentów naszej wiary, bo jak to zazwyczaj bywa, to co w tradycji się ukształtuje, również nawet w tradycji pobożnościowej, to również często ma niebagatelny wpływ na kształtowanie naszej wiary. I tak będzie również tym razem. Jak zapewne sami już dobrze wiecie, 6 stycznia, czyli właśnie w święto Objawienia Pańskiego, katolicy oznaczają swoje drzwi napisem. I czasem jest to napis K krzyżyk M krzyżyk B, a czasami jest to C krzyżyk M krzyżyk B. Rzadziej spotyka się również, ale też bywa J krzyżyk M krzyżyk J. Chociaż ja szczerze mówiąc tego nigdy nie widziałam, ale wiem, że istnieje taka opcja. I wielu katolików często zastanawia się nad tym, jak należy to pisać, żeby było po prostu prawidłowo. Która z tych wersji jest właściwa? Pierwsza wersja z literką K na początku oznacza skróty imion trzech króli, czyli Kacpra, Melchiora i Baltazara, a druga wersja CMB oznacza zdanie po łacinie brzmiące Christus mansionem benedicat, co tłumaczy się jako Chryste pobłogosław nasz dom. Trzeciej wersji nie będę brać pod uwagę, bo to jest tak rzadkie, że nie ma to znaczenia. Weźmy tylko te dwie wersje, czyli KMB i CMB. I która z tych wersji jest prawidłowa, bo nad tym właśnie zastanawiają się katolicy. W celu sprawdzenia, co mówi się na ten temat, znalazłam informacje na stronach internetowych. I ku mojemu zdziwieniu większość stron internetowych, a nawet niektóre artykuły autorstwa księży czy biskupów, już nie pamiętam dokładnie, mówiły, że prawidłową wersją jest CMB, czyli ta wersja z napisem Christus Mansionem Benedicat. I prawdę mówiąc, dosyć mocno mnie to zszokowało, ponieważ myślałam, że CMB to jest jakiś tam wyrosły gdzieś wśród wiernych błąd, który jest naprostowywany przez księży. Ale jak się okazało, zupełnie tak nie jest i strony katolickie powielają tę błędną naukę wielokrotnie. Dlaczego błędną? Już tłumaczę. Otóż, żeby dowiedzieć się, co właściwie piszemy na drzwiach tego dnia, należy sięgnąć do źródeł, czyli do błogosławieństwa kredy, do obrzędu błogosławieństwa kredy. I oczywiście zajrzymy do tradycyjnego obrzędu błogosławieństwa kredy, ponieważ on przekazuje nam, skąd się wzięła ta tradycja. Tradycyjny obrzęd błogosławieństwa kredy brzmi następująco. Pobłogosław, Panie Boże, tę kredę, aby stała się środkiem zbawiennym dla ludzi i spraw przez wezwanie Najświętszego imienia Twego, niech tym wszystkim, którzy ją wezmą albo napiszą nią na drzwiach swoich domów imiona świętych Twoich Kaspra, Melchiora i Baltazara, przez ich wstawiennictwo i zasługi przyniesie zdrowie ciała i ochronę dla duszy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Nie trzeba zatem daleko szukać, żeby dowiedzieć się, co powinniśmy napisać na drzwiach. Tradycyjny obrzęd błogosławieństwa kredy mówi jasno i wyraźnie, tak że jaśniej i wyraźniej już się nie da, że wierni piszą na drzwiach imiona trzech króli, wzywając przez to ich wstawiennictwa. Zatem już samo to daje nam do zrozumienia, że KMB jest wersją prawidłową. Tę samą naukę znajdujemy w tradycyjnych kazaniach, których również fragmenty Wam tutaj przytoczę. Wszystkie te trzy tajemnice Kościół nasz święty rozpamiętywa w nabożeństwie swoim w ciągu oktawy tej uroczystości, lecz dzisiaj szczególniej obchodzi pamiątkę powołania naszego do wiary, czyli pamiątkę zjawienia się Chrystusa świętym trzem królom, którzy utajonego w ciele ludzkim Boga, jakby skarb w ziemi ukryty całemu światu objawili i bałwochwalcze narody do wiary i uznania Boga prawdziwego za sobą pociągnęli i dlatego zowią się pierwiastkami narodów, czyli pogan. Względnie do nas są oni jakby drzwiami, przez które weszliśmy do Kościoła Chrystusowego. Stąd powstał zwyczaj pisania na drzwiach domu trzech krzyżów i pierwszych liter imion świętych trzech królów Kaspra, Melchiora i Baltazara. To był fragment kazania księdza Kozłowskiego z końca XIX wieku.
I podobną naukę znajdujemy z innego kazania z początku XX wieku księdza Karola Józefa Fischera. Na pamiątkę darów, które święci trzej królowie złożyli, dzisiaj kapłan poświęca złoto, kadzidło i mirrę. Imiona świętych trzech króli podług podania są Kasper, Melchior, Baltazar. Poświęca kapłan na dniu dzisiejszym także kredę, którą pobożni piszą na drzwiach swych domów pierwsze litery imion świętych trzech króli K, krzyżyk, M, krzyżyk, B, krzyżyk, dodając rok, którego to piszą ufni, że święci trzej królowie za to ich uczczenie wyproszą u Boga błogosławieństwo ich domom. Zwyczaj to zbożny, chwalebny, prawdziwie w duchu katolickim, w duchu nauki Kościoła o czci i wzywaniu świętych, zwyczaj, który daj Boże, by się u nas zawsze zachowywał. Zatem, jak widać, było oczywiste dla naszych przodków, że na drzwiach piszemy imiona świętych trzech królów, których wstawiennictwa wzywamy w nowym roku, jaki się dopiero zaczął. Natomiast to, co ja znalazłam na tych stronach katolickich, gdzie szukałam odpowiedzi, jakich wyszukują katolicy, próbując dowiedzieć się, co należy napisać na drzwiach, to informacje, które oni dostają, są nieprawdziwe i zmanipulowane. Na stronach internetowych wyczytacie takie bzdury jak to, że katolicy nie wiedzą o tym, że należy pisać CMB, że Kasper, Melchior i Baltazar to może wcale nie są imiona królów, bo nie wiemy, jak mieli na imię trzej królowie. To jest element podważania tradycji przez pryzmat pseudonaukowy. Przeczytamy, że Christus Mansionem Benedicat to jest znacznie głębszy przekaz, bo tutaj przyjmujemy samego Chrystusa, a tam piszemy tylko imiona króli, więc to jest lepsze. Przeczytamy także, że święty Augustyn jeszcze inne znaczenie nadawał tym literom i że z kolei on tłumaczył te CMB jako Christus Multorum Benefactor, czyli Chrystus dobroczyńcą wielu. Także generalnie, jak będziecie szukać o tym informacji w internecie, to dowiecie się po prostu, dlaczego KMB jest błędne, dlaczego nie należy tego stosować, dlaczego katolicy nie mają racji pisząc imiona trzech króli, a dlaczego CMB jest dobre, głębsze, lepsze i słuszne. Także takim odpowiedziom, takim artykułom nie wierzcie, bo nie mają one nic wspólnego z tradycyjną nauką, praktyką Kościoła, ponieważ zgodnie z tradycyjną praktyką Kościoła, jak widzimy w samym tekście obrzędu błogosławieństwa, jak widzimy w tradycyjnych kazaniach, w tradycyjnych naukach katolickich, katolicy powinni wypisać na drzwiach tego dnia imiona trzech króli, ponieważ wzywają ich wstawiennictwa. I wypada w tym miejscu wspomnieć również piętno ideologizacji, jaką naznaczona jest praktyka pisania innych słów niż te, jakie wypracowane zostały przez tradycję Kościoła, jak też o zgubnym wpływie tej praktyki na świadomość wiernych i na duszę wiernych w dalszej konsekwencji. W tym celu przyjrzyjmy się tekstowi współczesnego błogosławieństwa kredy. Boże, jedyna i wieczna światłości, Ty przyprowadziłeś mędrców do swojego Syna i objawiłeś im Jego jako Króla nad królami, a oni uwierzyli w Niego, oddali Mu pokłon i złożyli dary.
Pobłogosław tę kredę dla oznaczenia drzwi naszych mieszkań, w których przyjęliśmy światło Twojego objawienia. Spraw, abyśmy stawali się coraz bardziej widocznym światłem dla ludzi, którzy Ciebie szukają. I znając treść obydwu tych błogosławieństw, jak też treść tego, co jest pisane współcześnie na drzwiach, od razu powinno nam się zapalić w głowie czerwona lampka i powinny nam się nasunąć pewne wnioski, które ja teraz wyartykułuję, a w tym momencie wyświetlam obok siebie na ekranie teksty obydwu tych błogosławieństw, żebyście mogli sobie prześledzić je wzrokiem jedno po drugim. Po pierwsze, w jednym z tych kazań, które przytoczyłam, nie bez powodu ksiądz wyartykułował, powiedział dosadnie, że jest to praktyka ściśle katolicka, którą daj Boże, żeby zachowała się w naszej praktyce pobożnościowej. Ponieważ wstawiennictwo świętych jest nam potrzebne. Współczesna narracja posoborowa fałszuje prawdę o tym, że Chrystus nie jest dla nas na wyciągnięcie ręki. Posoborowi katolicy bardzo często powiedzą w tym momencie, ale jak to? Przecież możemy zwracać się bezpośrednio do Pana Jezusa, przecież On może dać nam łaskę tę, którą my potrzebujemy. Oczywiście, że tak jest. Nie o to w tym chodzi. Zarówno my, ludzie żyjący na tym świecie, w świecie doczesnym, jak też wszyscy zbawieni w niebie, jesteśmy jednym kościołem, którego głową jest Chrystus. I każdy z nas do Chrystusa ma przystęp, ale trzeba pamiętać, że modlitwy sprawiedliwych są modlitwami, które w pierwszej kolejności dostają się przed tron Boży, które są najchętniej i najłatwiej wysłuchiwane przez Pana Boga. Dlatego też modlitwy świętych są wielokrotnie skuteczniejsze od naszych. I święci, którzy umierali, tak, którzy rodzili się dla nieba, też wielokrotnie byli o tym przekonani. Przykładem jest tu oczywiście święta Teresa od Dzieciątka Jezus, która powiedziała, że kiedy odejdzie, kiedy będzie już w niebie, ześle na ziemię deszcz róż. Wielu świętych wyrażało przekonanie, że po śmierci będzie w stanie lepiej pomóc swoim bliźnim, bo wtedy ich modlitwa nie będzie już niczym ograniczona. I tutaj właśnie jest klucz. Zarówno święci, jak i my mamy, owszem, nieograniczony przystęp do Chrystusa, ale w przypadku świętych jest on już ujawniony, jest on już jakby w działaniu. A w naszym przypadku ten nieograniczony przystęp do Chrystusa jest dopiero w potencji. I trzeba pamiętać, że w przypadku naszym, ludzi żyjących w doczesnym świecie, ten przystęp, który w potencji jest nieograniczony, w praktyce jest w naszym przypadku ograniczany przez nasze grzechy. Ponieważ im bardziej jesteśmy grzeszni, im bardziej jesteśmy przywiązani do ziemskich spraw, im bardziej mamy jeszcze nieuporządkowane przywiązania, tym bardziej niedoskonała jest nasza modlitwa i tym bardziej, tym trudniej jest jej trafić przed tron Boży. Tego ograniczenia całkowicie pozbawione są dusze zbawionych, które obcują najściślej z Bogiem, bez żadnego cierpienia, bez żadnej ofiary i bez żadnego trudu. My tutaj na ziemi musimy się trudzić, musimy pracować, musimy czynić ofiarę, musimy walczyć z naszymi pokusami i niedoskonałościami poprzez pokutę. Właśnie po to potrzebujemy wstawiennictwa świętych. Jest to jedna z rzeczy, która jest dla nas ogromną pomocą, ogromnym ratunkiem, że możemy zwrócić się do świętych, których Pan Bóg chętnie wysłucha. Oczywiście, że my możemy zanieść naszą prośbę do Chrystusa bezpośrednio, ale co z tego, skoro nasze zanoszenie próśb nigdy nie będzie przepełnione taką wiarą, taką ufnością, taką doskonałą postawą serca, którą posiadają święci, do których my się możemy zwrócić z prośbą o to, żeby oni zanieśli swoją prośbę, naszą prośbę do Pana Boga. Te fakty o tym, że potrzebujemy wstawiennictwa świętych, są często pomijane w narracji posoborowej i tutaj właśnie się to uwydatnia, czyli to, że nie wzywamy wstawiennictwa świętych trzech króli, ale że sami przyjmujemy Chrystusa. Po drugie, trzeba tutaj podkreślić, że mocą błogosławieństwa Kościoła, które on czyni nad danym przedmiotem, ten przedmiot staje się sakramentalium. Nie mamy tutaj do czynienia z jakąś zwykłą modlitwą nad jakimś przedmiotem, który odprawia przypadkowy wierny. To jest moc błogosławieństwa Kościoła, czyli moc szczególna. Kościół, gdy modli się nad kredą, ustanawia ją sakramentalium, które my możemy później wykorzystać jako zbawienne lekarstwo dla naszych dusz. I ta kreda i to napisanie nią na drzwiach Trzech Króli nie jest już jakimś tam zwykłym symbolem, nie jest jakimś tam zwykłym zewnętrznym znakiem, który my wykonujemy po to, żeby pokazać, że przyjmujemy do domu Chrystusa. Nie. To jest już rzeczywiste sakramentalium. Przez te sakramentalium działa moc Boża. To coś, nad czym Kościół się modlił i uświęcił swoją mocą, czyli w tym przypadku właśnie kreda i obrzęd napisania imion trzech króli na drzwiach, stał się rzeczywistym sakramentalium, który działa mocą szczególnej łaski Bożej. W przypadku tradycyjnego błogosławieństwa kredy Kościół wyraźnie błagał o błogosławieństwo trzech króli dla osób, którzy wezmą kredę lub napiszą nią na drzwiach ich imiona. Czyli nie tylko my sami, zwykli wierni, wzywamy tutaj błogosławieństwa trzech króli, ale działa tutaj również moc Kościoła, który w reprezentacji kapłana wzywał błogosławieństwa trzech króli. I jeszcze jedną rzecz należy tutaj podkreślić. Kościół, gdy ustanawia jakieś przedmioty jako sakramentalia, to w niektórych przypadkach działają one samą swoją obecnością. I tak jest w przypadku na przykład palem, które święcimy w niedzielę palmową, gdzie w tradycyjnych tekstach błogosławieństwa jest wprost powiedziane, że te palmy przynosimy do domu jako zbawienne sakramentalium.
I to samo dotyczy tej kredy na 6 stycznia, którą Kościół uświęca swoją mocą, gdzie sama obecność poświęconej kredy może stać się zbawiennym sakramentalium. W treści błogosławieństwa powiedziane jest: niech tym wszystkim, którzy ją wezmą albo napiszą nią na drzwiach swoich domów imiona świętych. Więc widzimy tutaj, że sama obecność uświęconej mocą Kościoła kredy staje się dla nas sakramentalium. Po trzecie, widzimy, że w tekście tradycyjnego błogosławieństwa te prośby, które Kościół zanosi, są jasne i konkretne. Prosi się tam o bardzo konkretne, wyrażone w sposób precyzyjny łaski, o to, żeby kreda stała się środkiem zbawiennym, o to, żeby przyniosła zdrowie ciała i ochronę dla duszy. Ten tekst jest jasny i precyzyjny i uwzględnia przede wszystkim to, co jest najważniejsze, czyli zbawienie dusz wiernych, w przeciwieństwie do tekstu nowego, gdzie prośby są niejasne, mdłe i takie, że można je zrozumieć na różny sposób. Spraw, abyśmy stawali się coraz bardziej widocznym światłem dla ludzi, którzy Ciebie szukają. To jest tekst, który można zrozumieć zarówno na sposób katolicki, jak i na sposób niekatolicki, w tym tradycyjne błogosławieństwo przewyższa nowe, że tutaj nie da się nic zinterpretować niepoprawnie. I to jest tak naprawdę w tym najniebezpieczniejsze, dlatego że zmysł wiary nie jest kształtowany prawidłowo. Dlatego, że wierni mogą zrozumieć to na wszelkie możliwe sposoby. Dlatego, że tutaj jest możliwość odczytania tego na sposób niekatolicki. Pominięcie w tym tekście kwestii zbawienia będzie dla przeciętnego wiernego niezauważalne. I taki wierny, który nie będzie się kształtował w oparciu o treści katolickie, będzie się po prostu stopniowo oddalał od życia wiarą katolicką. I w konsekwencji ta wiara, którą wierny będzie wyznawał, przestanie już być tą samą wiarą, którą wyznawali apostołowie. Dlatego, drodzy katolicy, jeśli piszecie na swoich drzwiach KMB, to piszecie prawidłowo. Jeżeli piszecie w ten sposób imiona trzech króli, to piszecie prawidłowo. Jeżeli wzywacie w ten sposób ich wstawiennictwa na nowy rok, to robicie słusznie, bo tak właśnie czynił Kościół i tak powinniśmy czynić, kontynuując dzieło przezeń wypracowane. Jeśli piszesz CMB z prośbą o to, aby Chrystus pobłogosławił Twój dom, to oczywiście, że w tym samym, tym jednym konkretnym zdaniu nie ma nic złego, ale jest to obrzęd niesłuszny w kontekście święta Trzech Króli. Nie jest to obrzęd katolicki, jest to obrzęd, który protestantyzuje naszą wiarę, oddala nas od wstawiennictwa świętych, zanika w nas świadomość potrzeby korzystania z sakramentaliów i w konsekwencji oczywiście świadomość potrzeby korzystania z mocy, jaką posiada Kościół apostolski, czyli Kościół katolicki. Dlatego jeśli piszesz CMB, to piszesz błędnie i powinieneś pisać KMB. <laughs> Jeśli obejrzałeś ten film do końca, zachęcam Cię do tego, żebyś napisał w komentarzu: modlę się za wstawiennictwem Trzech Króli. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego odcinka.